Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na MINEFOX.pl, jesteśmy na trybie GTA, a dziś będę wam prezentował nowy bajer, który wprowadzam na ten serwer. Wprowadzam go na waszą prośbę, wiele razy prosiliście, bo ja gdy budowałem ten tryb, gdy tworzyłem dopiero GTA pierwszy raz po tej pierwszej jakby edycji, po tej pierwszej formie, powiedziałem wam, że jest szansa, żebym wprowadził ochroniarzy, chociaż było to niewątpliwie bardzo trudne i szczerze mówiąc tamtej taktyki, którą przyjąłem wcześniej, zrezygnowałem. Napisałem nowy plugin, nową modyfikację, która jest kompatybilna z Citizenem i w efekcie wyszedł mi całkiem niezły plugin. Jest to oczywiście autorski plugin, tak więc na żadnym innym serwerze na 100% tego nie widzieliście, można to spotkać na pewno wyłącznie tutaj. Jestem pewny, że nikt czegoś takiego samego nie ma. No i cóż, zaprezentuję wam to już teraz, nie będę przedłużał, tak więc zajmijmy się tego. Wyszły mi całkiem inteligentni ochroniarze. Zobaczcie, mamy tutaj sklep z bronią i tutaj jest taka opcja: najemnicy, bodyguardzi i ochrona wynajem. I jest tam jakiś bodyguard. Wbijamy do środka, tu jest też babka z ciężką artylerią, pamiętacie, ona bazuki sprzedaje. I mamy tutaj bodyguarda, który sprzedaje bodyguardów. Może najpierw o poziomach, rodzajach i cenach. Jak widzicie, ceny są dosyć wysokie, chociaż tak naprawdę wydaje mi się, że one dalej są zbyt niskie, ponieważ bodyguard jest naprawdę mega, mega fajnym dodatkiem i efektywnym dodatkiem. Poza tym, jak kupicie raz bodyguarda, to macie go na bardzo, bardzo długo, być może na zawsze. Mówię być może, bo nie wiadomo, jak to się będzie miało, jeśli się pojawi na przykład na serwerze multum tych bodyguardów i czy wtedy serwer na przykład nie byłby przesadzony. Dlatego w tym miejscu informuję, że jeśli sobie kupicie bodyguarda, wynajmiecie bodyguarda, będziecie go mieli na pewno przez jakiś długi czas, ale w przyszłości może on kiedyś zniknąć. Być może pojawi się jakaś nowa zasada, że na przykład on będzie aktywny, nie wiem, przez tydzień, miesiąc czy coś w tym stylu. Na chwilę obecną bodyguardy są na czas stały, nieokreślony i być może tak też zostanie, że oni będą w ogóle na zawsze. Ale mówię wam, tego jednego nie obiecuję, dlatego wolę to zaznaczyć w tym momencie, żeby ktoś później nie miał pretensji, ani żeby nie było niepotrzebnego płaczu. Tak czy inaczej, to są ceny ochroniarzy. I szczerze mówiąc, te 10 tysięcy to nie jest dużo, bo popatrzcie, mamy 4 banki i Alexa. Jeśli wykonacie wszystkie te questy i Alexa, to w ciągu jednego dnia zarobicie 6 tysięcy. A w ciągu następnego drugie 6, no to już macie 12, więc już was stać po dwóch dniach. No oczywiście, żeby zrobić te wszystkie questy, żeby zrobić te wszystkie banki, to już i tak musicie być wykokszeni. Ale wam pokazuję, że te 10 tysięcy to jednak jest osiągalną liczbą. Nawet te 30 tysięcy to po paru dniach da się zarobić. No i cóż, przeczytam wam jeszcze tę informację tutaj. Firma ochroniarska.
W tym miejscu możesz u bodyguarda wynająć zawodowego ochroniarza. W ofercie są 4 typy ochroniarzy. Gdy nasz najemnik zginie, zgubi się lub pozostanie lub zostawimy go podczas walki, to możemy za $500 zlecić jego odnalezienie u bodyguarda. Czyli krótko mówiąc, jeśli będziemy na przykład w banku i bodyguard będzie walczył, my będziemy mieć mało życia, będziemy chcieli uciec, no nie wiem, wpisujemy na przykład szybko spawn, albo na przykład, albo giniemy w banku, podczas kiedy ochroniarz tam na przykład dalej walczy, no to możemy wrócić do bodyguarda, czyli tutaj właśnie, i wtedy zlecić odszukanie jego za $500. Czyli krótko mówiąc, nie musicie kupywać sobie nowego bodyguarda, jak on zginie, tylko możecie tutaj zlecić jego odszukanie. On wtedy będzie przeszukiwał wszystkie miejsca, wszystkie szpitale i wtedy wam go teleportuje właśnie do was i on będzie od razu z wami. Dobra, co dalej, co dalej? Kolejna linijka. Ochroniarz będzie biegł tam, gdzie ty... O, mam błąd, literówkę. Ochroniarz się pisze przez RZ. <laughs> Ale dobra, na razie niech zostanie. Ochroniarz będzie biegł tam, gdzie ty, będzie cię chronić i tobie służyć. Możesz mu także rozkazywać zatrzymywać się w wyznaczonym miejscu. Jeśli go już nie chcesz lub chcesz wynająć innego, to możesz z niego zrezygnować i zwolnić. No i dobra, przejdźmy do rzeczy. Ja sobie włączę czat główny. Czat główny i patrzcie, co się teraz stanie. Klikam prawym na ochroniarzu. Pyk. No i dostałem ofertę. Mogę kupić Solida, to jest podstawowy ochroniarz za 10 tysięcy, Skorpiona za 15, Kobrę za 20 lub Tygrysa za 30 tysięcy dolarów. No i cóż, ja sobie kupię jakiegoś, tylko jeszcze nie wiem jakiego. Dolarki sobie przygotowałem tak na potrzeby filmiku, bo to jest oczywiście filmik prezentacyjny, ja w tym filmiku nie będę grał, wyłącznie prezentuję, dopiero w kolejnym zagram. I wiecie co, być może w mojej serii ja sobie jednak kupię tego ochroniarza i będę z nim grał, tak żeby wam prezentować, jak on działa i tak dalej. I myślę, że to też będzie znacznie bardziej atrakcyjne dla was. Pamiętajcie, inni gracze mogą wam zabić tego ochroniarza, ale ten ochroniarz może zabić też innych graczy i szczerze mówiąc, te ochroniarze są bardzo, bardzo dobre, jeśli chodzi o ilość życia, bo każdy ochroniarz ma 100 HP, ale im wyższy poziom ochroniarza, tym ma lepszą obronę. Czyli krótko mówiąc, kupicie tego, to on dostanie jakby w niego będzie wchodzić jak w masło, a w tego już na przykład nie będzie wchodzić jak w masło. Poza tym, ten ma mniejszą siłę, ten ma większą siłę. Poza tym, ten ma jakąś tam wolną ilość regeneracji, czyli krótko mówiąc, nie wiem, raz na 7 sekund wam uleczy jedno życie, a temu na przykład raz na 4 sekundy uleczy jedno życie. Dokładnych proporcji nie pamiętam, jakie ustaliłem, nie chcę was teraz skłamać, bo wiem, że to wyważałem kilka razy i w tym momencie już nie wiem, jak to jest, ale jest na 100% progres i każdy jeden z bossów ma o jedną sekundę szybciej regenerację życia, bo oczywiście jak oni dostaną obrażenia, to mają automatyczne leczenie, więc to jest też, myślę, bardzo, bardzo fajne. Okej, nie przedłużając, kupujemy bodyguarda i szczerze mówiąc nie wiem, którego wziąć. Może wezmę tego najsłabszego. Tak, kupię najsłabszego, żeby wam zaprezentować, że najsłabszy też sobie daje radę w boju.
Oczywiście im kupicie lepszego, tym lepszą broń będzie miał. Im będziecie kupicie lepszego, tym więcej obrażeń będzie zadawał. Tygrys ma diamentowy jakby miecz, czyli tak naprawdę ten sztylet taki diaksowy, taka katana troszeczkę, nie ta katana od ninja, tylko taka inna, taka krótka, ale naprawdę, naprawdę mega dobre obrażenia zadaje. Ale ja kupię najgorszego, kupię Solida. Patrzcie, wpisuję Solid. Musicie patrzeć na bodyguarda, kiedy chcecie kupić. O kurczę, nie mam kasy, no bo tak, bo mam swój oryginalny stan, tak? 860 to jest mój oryginalny stan. Dobra, ja sobie przywołam kasę tylko na potrzeby tego bodyguarda, 10 tysięcy. Szybki. Ok. No i patrzcie. I kupujemy sobie tego Solida. Pyk, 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 Solid. O, i napisał. Jesteś zainteresowany wynajęciem Solid. W porządku, szybki banan. Jego życie jest w twoich rękach. Postaraj się, aby nie zginął zbyt szybko. I zapłaciłeś bodyguardowi 10 tysięcy dolarów. No i patrzcie, teraz piszę sobie balans, tych 10 tysięcy nie mam. Więc z tej strony ten plugin mi tutaj działa idealnie. I patrzcie, to jest Solid. I jak teraz ja sobie gdzieś pójdę, on pobiegnie za mną. On pobiegnie za mną. Jak ja się gdzieś tepnę, przyniosę na jakiś warp, on się tepnie razem ze mną. To jest kozackie. Oczywiście jeśli on zginie, no to już go nie będzie. Ale będziecie mogli go w tym miejscu przywołać już nie za 10 tysięcy, tylko za 500 dolarów i kiedy chcecie. I zobaczcie, nawet teraz jak on tutaj stoi koło mnie, a ja kliknę prawym na bodyguardzie, to zobaczcie, mam teraz informację. Witaj, szybki banan, zgubiłeś swojego ochroniarza lub trafił... Gdzie to było? Scrollowało mi. Lub trafił do szpitala. Mogę wysłać ludzi, aby wyruszyli w jego poszukiwaniu. Jeśli chodzi o ten szpital, to chodzi o fakt, że po prostu zginął i jest w szpitalu, tak? No i teraz mam odpowiedź. Odpowiedź tak lub nie. Tak, aby odnaleźć i teleportować Solid Szybki Banan do ciebie, koszt 500 dolarów, lub nie, aby odmówić. Więc jak wpiszę teraz na przykład nie, czat nie, to widzicie, nie dziękuję, chcesz go zostawić tam, gdzie jest, okej. Nie dziękuję, chcę go zostawić tak, bo to ja teraz mówię jakby do bodyguarda, nie, to jest skrót. A on odpowiedział, nie ma problemu, szybki banan, wróć do mnie, gdy będziesz potrzebować pomocy. A ja jakbym wpisał tak, w sumie wpiszę te tak, dobra, ja sobie te 500 dolarów później odzyskam, a może zrobię to później, jak on na przykład zginie. Dobra, zrobimy to później, jak on zginie. Okej, więc spadamy stąd. Bodyguard oczywiście biegnie z nami. Jest też jedna taka fajna funkcja, która sprawia, że możemy nakazać temu naszemu bodyguardowi stać w miejscu. Czy krótko mówiąc, jeśli podejdziemy do niego i klikniemy na niego prawym, patrzcie, mamy jego życie. Tutaj macie życie, solid, szybki życie i to macie całe jego HP. Oczywiście macie to HP, jeśli nie macie na przykład tak jak ja tego moda, który pokazuje, ile on ma HP, to wam się na pewno przyda i myślę, że to wtedy jest dla was kozacką informacją. Wprowadziłem to specjalnie dla tych, którzy nie wiedzą, ile na przykład on ma HP, a tej modyfikacji mojej nie używają. Ja widzę teraz, że ma 100 na 100, ale wy jak klikniecie prawym, to macie pokazane, ile on ma życia. I zobaczcie, jak kliknąłem na niego raz prawym, to on mi pisze, będę czekać tutaj na ciebie, ale proszę nie zapomnij o mnie. No i to jest taka prawda, że on tutaj będzie stał i zobaczcie, jak ja pójdę, on zostanie.
I oczywiście, no, warto czasem wrócić, kliknąć znowu na niego prawym i znowu on będzie biegł za nami. Ok, pilnuję twoich pleców, ruszajmy. To jest kozackie. On też za każdym razem będzie inaczej wam odpowiadał. Zrobiłem dużo takich regułek, zrobiłem multum tekstów. W ogóle przysiedziałem dość porządnie przy tym pluginie i jestem szczerze mówiąc z tego bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że nie będzie miało to zbyt wiele bugów. Ja to testowałem powiedzmy kilka godzin, pisałem to kilkanaście, ale kilka godzin to testowałem i wydaje mi się, że działa to dobrze. No i dobra, zaprezentuję wam to. Zobaczcie, tutaj teleport losowy, RTP. Ja sobie wyłączę Vanisha, bo teraz miałem Vanisha. Zobaczcie, to jest jeden z takich mini bugów, ale to nie wpływa w zupełności na grę. Jeśli go kupicie na spawnie, to na początku jest nieubrany, ale jak się już teleportujecie gdzieś, to on powinien się ubrać. I widzicie, od razu już jest ubrany, ma swój sprzęt. To jest oczywiście najsłabszy, czyli on ma właśnie ten leterowy, ten garnitur biały, ten najsłabszy. Jeśli byście kupili lepszego, na przykład Skorpiona, dobrze mówię? Chyba Skorpion to jest drugi poziom, to już by miał czarny garnitur. Jeśli byście kupili jeszcze wyższego, czyli Kobrę, to już by miał żołnierski garnitur, tak więc coraz, coraz lepsze przedmioty i przede wszystkim miałby lepszą broń, bo to jest najsłabsza z broni, ale patrzcie, jak to będzie się zachowywać. Ja sobie biegnę, niech mnie Yakuza dostrzeże. Co się dzieje? Patrzcie. Yakuza biegnie, ale ja chcę oberwać pierwszy. Jeszcze nie dostałem. O, on dostał. Widzicie? I od razu nas broni, od razu nas broni i walczy za nas. Walczy za nas, walczy dla nas. Zobaczcie, on też dostaje życia od innych. On teraz się troszeczkę nie umie zdecydować, którego ma bić, bo jeden go bije i drugi. Ale walczy, walczy. Nie zadaje dużo obrażeń, bo tylko dwa, jak widać, wchodzi mu tym hitem. Ale też dużo nie traci. Zobaczcie, 83 życia ma, a walczy z dwoma jakuzami. Ja go olewam i nie pomagam w ogóle. Jest trochę rozproszony, bo dostaje tutaj, jak widzicie, od kilku jakuz i nie wie, którego ma zaatakować. Ale daje sobie radę bez mojej pomocy. A weźcie pod uwagę, że ja będę mu pomagał, więc ja nie będę stał jak jakiś, no, <laughs> frajer i <laughs> tylko pomogę mu, więc wiecie, on bierze jednego, ja biorę drugiego i to jest super. Jeśli pójdziemy, powiedzmy, na jakiś napad, to on niewątpliwie będzie nam mega pomagał. Patrzcie, i teraz będziemy go brali w dwójkę. Lecimy, nie? On na przykład odwraca uwagę i to jest super. On robi za żywą tarczę. I zobaczcie, waliło go trzech NPC-ków. Zwykły gracz już dawno by padł, gdyby dostał tyle obrażeń co on. A on bez problemu się trzyma i zobaczcie, życie mu się regeneruje. Co prawda bardzo wolno, bo zobaczcie, 1 HP mu odrodziło się. Za chwilę znowu mu się pewnie 1 HP odrodzi. Widzicie, co kilka sekund mu odradza się. Ale jakbyście mieli tego najwyższego, tego najdroższego, to on już ma super regenerację i też super sprzęt, więc on obrażeń też mniej dostaje. Tak czy inaczej na mieście to naprawdę bardzo dużo daje. I wiecie co? Jeszcze wam pokażę kilka innych rzeczy. Patrzcie, mogę zakazać zatrzymać jeszcze raz. Tutaj zademonstruję wam. Stój. Jestem gotowy, szefie. Jednak jestem ranny. O, widzicie? Mamy jego życie. Oczywiście jak on dostanie, to i tak nie będzie stał w miejscu jak głupek, tylko zareaguje i będzie walczył. Zobaczcie. I to jest kozackie. To jest naprawdę kozackie. Oczywiście jak ktoś będzie na przykład go chciał zaatakować, to brońcie swojego bodyguarda, prawda? Jeśli jakaś mafia zaatakuje, to go brońcie jak najbardziej. Ojej, sorki, nie chciałem ci aż tyle przywalić.
To jest najgorsze w tym wszystkim, że on może wpaść w wir walki. No i ten wir walki czasem może być zdradliwy. Tak czy inaczej, jeśli raz go sobie kupicie, to później możecie sobie go nawet kupywać na spawnie, żeby go teleportować za te $500 na questy, bo z nim questy będą niebywale łatwiejsze, niebywale łatwiejsze i też znacznie więcej frajdy będzie. Ja wiem, że wiecie, przyjdziecie tu na powisko i on raczej będzie chciał tutaj cały czas zabijać, bo tutaj ciągle ktoś go będzie próbował atakować. Ale wiecie, jeśli zabijecie kogoś, patrzcie, pomogę mu lekko. Ok, i spadamy. O, tam jakiś ziomek jest. O, w sumie dobra, zaatakujmy go, zaatakujmy go, niech nasz bodyguard, albo niech on nas zaatakuje. Bodyguard, gdzie jesteś? Co, on znowu walczy? A nie, zostawiłem go. No właśnie. I lepiej go nie zostawiać. Lepiej, żeby on wiedział, że na przykład gdzieś uciekamy, gdzieś idziemy czy coś, bo no on może zapomnieć, gdzie my jesteśmy, nie dowidzieć. On też ma jakiś zakres patrzenia. Tak więc ochroniarze na pewno dużo dają, na przykład podczas samych questów. Na spawnie na przykład kupujecie, czy respicie go sobie ponownie. Hej, hej, a może ja mu kazałem stać w miejscu, dlatego on stoi. A, klikam prawym. Wspaniale, o, ruszajmy. No dokładnie, dokładnie, czyli kazałem mu stać w miejscu, dlatego tam stał. To wiele wyjaśnia. Ale widzicie jednak... Wow, wow, wow. Nie chciałem jemu przywalić, ale nie, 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 Friendly Fire'a nie powinno być za dużego, bo ja go mogę uderzyć, co prawda. Zaraz wam pokażę. Tylko najpierw zabijemy sobie tego. Widzicie? Teraz nie mogę. Ale jak kliknę na nim prawym, żeby on stał w miejscu, to wtedy będę mógł go uderzyć. On wtedy mnie chce zaatakować, ale jak znowu klikniecie na niego prawym, to on przestanie was bić. Ale to jest też fajne, jeśli na przykład on... Ja to zrobiłem z jednego powodu. Kiedy na przykład on was nie chce słuchać, czyli popatrzcie, nie słucha nas, bo chce w wir walki wpaść. No to możecie wtedy mu przywalić trochę z pięści i on powinien zacząć was <laughs> gonić. Oczywiście to jest tylko taka dodatkowa funkcja, ale nie musicie w ogóle z niej korzystać. Okej, pilnuję twoich pleców, ruszajmy, dobra. Że po prostu możecie go uderzyć. Na spawnie na przykład też możecie mu włączyć taki opcję po prostu PvP. O, jest gościu, jest gościu, może tam, albo dobra, biegnijmy. Chodź, chodź. Chodź, bodyguardzie. A ja jestem trochę szybszy od niego, chociaż jak nie biegnę, to jest taki sam szybki jak ja. No, jak mam zwykły chód, to jest ten sama prędkość. No, lecz się, lecz się, bo masz mało już życia. Ja widać, cię tam troszeczkę sponiewierałem i zostawiłem cię, ale zaraz się wyleczysz. Nie? Ziomek? Oj, chodź, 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 prowadź szefie. Oczywiście jak mam mało życia, a widzicie, że mam mało, to możecie sobie tutaj stanąć i teraz wpisać swobodnie spawn.
I jak się teleportujecie na spawn, on się teleportuje za sekundkę razem z wami. Zaraz tutaj powinien być. O, i jest. I w tym momencie ma pełne HP, jak widzicie. Jest wyregenerowany do końca. I to jest najfajniejsze z tym wszystkim, bo jeśli macie mało HP, to byście musieli teleportować się na spawn, a na spawnie byście musieli bardzo długo czekać, bo widzieliście, on ma 16 życia, on leczy tam jedno serce co, nie wiem, 8 sekund, więc byście musieli nagle czekać 5 minut, żeby się uleczył. Ale nie, macie od razu full instant heal, więc jak się tepniecie na spawn, kiedy on jest słaby, to od razu ma full HP i myślę, że to jest naprawdę przekozackie. Okej, wyruszmy jeszcze raz na jakieś miejsce. Albo wiecie co, ja wam dzisiaj jeszcze jakiś bank pokażę. Ja nawet nie będę wykonywał tego banku, co wam po prostu pokażę, jak to... Chociaż nie, ja to zrobię podczas odcinku, nie będę zanudzał. Ale zaatakuję jeszcze jakiegoś gracza, więc zaraz się tepniemy gdzieś. O, myślałem, że to gracz, ale to nie, to mój solid. Dobra, chodź ziomek, albo nie, tędy nie. Tam jest gracz, dobra. Dawać go. Lej go! Albo czekaj, niech on go uderzy pierwszy, on go uderzy pierwszy. Chyba. Nie, nie uderzy go. Dobra, to ja go uderzę z piąstki. Chodź, chodź. Wiesz co z nim zrobić, wiesz co z nim zrobić. No i chyba go nie chcę zaatakować. On by musiał mnie zaatakować, bo trochę inaczej to włączyłem, ale to też nie bez powodu. Nie będę tłumaczył dlaczego. Ojej, nie, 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 ty nie atakuj mi go. No dobra, trudno. Widać, że nie boją się go, dlatego go nie atakują. Ale jak on by mnie zaatakował lub jego zaatakował, to na pewno by się bronił. No i jest szansa. A, napiszę mu, żeby go uderzył. Message Piotrek. Uderz go. Niech go uderzy. Zobaczycie, jak to wyjdzie. No dawaj, Piotrek, uderz go. Nie bój się. Have no fear. Kogo? Solida. Solid. Solid się wziął od firmy ochroniarskiej. <laughs> Ale spoko. O, jest, jest. Uderzył go. I zobaczcie, i nas bronić teraz będzie. On mało, że siebie broni, zobaczcie, tym mieczem, to jeszcze atakuje graczy. Ojej, jak za killer taki fajny wyszedł. No i widzicie, z broni dystansowej też on może bić, ale co z tego? Jego lekko knockbackuje i zaraz wraca, więc naprawdę dużo to daje. On ma już tylko 3 HP. No i oczywiście ilość jego życia pozwala mu naprawdę przyjąć bardzo, bardzo dużo strzałów. Bardzo dużo strzałów. O, widzicie, kolejny gracz go zaatakował. Ja specjalnie chcę, żeby on zginął, więc będę tutaj czekał, aż on zginął, aż on zginie. O, troszeczkę bawią się z nim jak piłką. No ale to dlatego, że ja mu nie pomagam. Gdybym mu pomagał, to by bez problemu byśmy sobie tutaj razem ekspili. Miałbym swojego wirtualnego przyjaciela. Jeszcze jeden hit. Jeszcze raz. O, zginął w końcu. No i patrzcie, teraz wracam, co to było.
<laughs> Wracam na spawn i patrzcie, nie mam tego bodyguarda ze sobą, już się ze mną nie teleportował, bo nie żyje. No i to jest dosyć normalne i tak to napisałem. Oczywiście możecie tutaj wrócić. Ok. I zobaczcie, bodyguard jest tutaj. Klikam na niej prawym na bodyguardzie i mam informację. Witaj, szybki banan, zgubiłeś swojego ochroniarza albo trafił do szpitala. Mogę wysłać ludzi, aby wyruszyli w jego poszukiwaniu. No i mogę wpisać tak, więc wpisuję tak. I patrzcie, w porządku, daj mi pieniądze i biorę się do pracy. Zapłaciłeś $500. Wysłałem informację do moich ludzi o zaginięciu twojego człowieka. Trwają już poszukiwania. Odnaleziono. Szybki banan, witaj w domu, solid, szybki banan. No i super, i teleportował go do mnie. I znowu go mamy w drużynie. Tak więc znowu możemy wyruszyć na łowy. Oczywiście, jeśli nie macie tego ochroniarza, a chcielibyście zapłacić $500 za wyszukiwanie go, to nie płaćcie, bo bodyguard wam powie, że nie znalazł waszego ochroniarza, bo go nie macie, krótko mówiąc. Tu jest ta informacja, jeśli nigdy nie kupiłeś ochroniarza, to nie zlecaj jego odszukiwania, bo stracisz $500. No, ale jeśli ochroniarza kupiliście, wybraliście sobie, nie wiem, Solida, Skorpiona, Kobrę czy Tygrysa. Tygrys jest przekozacki. Kiedyś chcę go zaprezentować wam, ale dajcie mi znać, którego ja mogę sobie wziąć na odcinku. Czy mogę sobie wziąć jakiegoś kozaka, czy mam wziąć sobie tego najsłabszego? Czy mam wziąć po prostu Solida? Jeśli ma być Solida, to po prostu zostawię już tego, co kupiłem i z tą kasą, która mi została, po prostu będę grał. No i cóż, myślę, że w tej prezentacji to jest wszystko. Jestem niewątpliwie pewny, że na 100% wam się to spodobało, bo no jest to przekozackie, szczerze mówiąc, sam nie spodziewałem się, że wyjdzie mi to tak dobrze i udało mi się tutaj zabezpieczyć masę rzeczy, bo tutaj było masę takich nadużyć, które gracz mógłby wykorzystać na niekorzyść gry, czy tego typu rzeczy, ale pozabezpieczałem, wydaje mi się, że już wszystko, totalnie wszystko i no, będzie działać to dość dobrze. Myślę, że ta ekonomia tego, że kupujecie tego ochroniarza raz, a później możecie go odzyskiwać po prostu przez tą teleportację czy szukanie po szpitalach, jest przekozackie, bo mało, że nie kosztuje za dużo, to jeszcze sprawi, że no wiecie, nawet jak wam dzisiaj zginie ten ochroniarz, to możecie przez dwa na przykład dni grać bez niego, ale jak będziecie go naprawdę potrzebowali, no to później za marne pieniążki, marne grosze będziecie mogli sobie go z powrotem przywołać. No i cóż, z mojej strony to będzie wszystko. Jeszcze jedna ważna rzecz. Ta funkcja, że on ginie i wtedy możecie go respić za dolarki, jest o tyle fajna, że prawdopodobnie właśnie dzięki temu nie będzie jakby tego limitu ochroniarzy zbyt wiele, bo wiadomo, jeśli na serwerze byłoby tak, że każdy gracz by miał po ochroniarzu, albo mógłbym zrobić, że macie po kilka ochroniarzy, ale zrobiłem limit, że można maksymalnie jednego mieć, bo tak jest na razie, myślę, mądrzej, tak? Być może w przyszłości gdzieś to zmienię, ale na chwilę obecną możecie mieć maksymalnie jednego ochroniarza, w przyszłości może to zmienię i będzie opcja, żeby mieć na przykład dwóch. No i cóż, z mojej strony to będzie wszystko. Dajcie znać, czy wam się podoba ta modyfikacja, ten update. No i cóż, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia na serwerach, do zobaczenia w kolejnych odcinkach GTA. No i cóż, żegnam się po raz ostatni. Trzymajcie się, cześć pompa, cześć!
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!